Nächster Redner ist Herr Dominik Tarczynski.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu, myślałem, że będzie to debata na temat użycia narzędzi deszyfrujących przez państwa członkowskie w Unii Europejskiej, ale okazuje się, że kolejny raz jest to debata o Polsce. Już w pierwszym wystąpieniu przewodniczący Komisji do spraw Pegasusa zaatakował Polskę, moją ojczyznę i demokratycznie wybrany w Polsce rząd. A więc z dumą i obowiązkiem będę bronił mojej ojczyzny i demokratycznie wybranego rządu. Powiedział pan, panie komisarzu, że sprzedaż takich urządzeń deszyfrujących przez państwa członkowskie Unii Europejskiej do państw trzecich to jest skandal, że taka praktyka nie może mieć miejsca. I co się dzieje? FinFisher. Polecam państwu oprogramowanie o nazwie FinFisher. Gdzie było produkowane i przez kogo? Przez Niemcy pod Monachium. I uwaga, mój wniosek o misję do Niemiec zostaje przez komisję odrzucony. Natomiast misja wyjeżdża dokąd? Do Polski. Polska nie produkowała takiego oprogramowania. Polska nie sprzedawała, tak jak Niemcy do Maroka, takiego oprogramowania. Maroko podsłuchiwało prezydenta Francji, a nas się oskarża. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mamy najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej, najwyższe PKB, wy jesteście na minusie, najmniejszy wskaźnik, jeżeli chodzi o przestępczość, bo nie przyjmujemy nielegalnych imigrantów. Mamy najniższe bezrobocie, najwyższe PKB i najbezpieczniejszy kraj w państwie członkowskim w Unii Europejskiej. Jesteśmy najbezpieczniejsi. Stąd ataki. Nie plujcie na Polskę, ale bądźcie jak Polska. Uczcie się od Polski. Dziękuję.
Our next